Cztery posiłki w dwadzieścia minut. Dzisiaj gruba misja, także lecimy z Waszym ulubionym filmem na Waszym ulubionym kanale. Montis, przywitaj się. <laughs> Monty już ma tutaj swój posiłek oczywiście. Dzisiaj taki jesienny klimacik. Jest godzina piętnasta, za oknem już prawie ciemno. Tutaj dynia, tu lampeczki, warzywka, też takie jesienne, bo papryka, pomidorki. Tutaj w aplikację wszystko wpisałam. To co jest super, to można sobie planować posiłki na zapas, na inne dni w mojej aplikacji. Daily Effect aplikacji i będziemy robić tak, klopsy w sosie pomidorowym, podwójna porcja, żeby ułatwić zadanie. Na śniadanie precel, w ogóle to jest odkrycie moje ostatnio. Ja niby o tym wiedziałam, w sensie zawsze mijałam to w Lidlu, ale jak pierwszy raz to posmakowałam, to kurde, miałam takie, czemu ja tego wcześniej nie kupowałam? I owsianka z nasionami chia, zrobiona na taki mój sposób. To jest też odkrycie tego roku. Ktoś nie ma Lidla, może być zwykła bułka, może być też bułka bawarska, ona jest też bardzo dobra. Do tego makaron. W przepisie jest kasza, ale pomyślałam sobie, że do jednego dania dam makaron zamiast kaszy, do drugiego kaszę bulgur. Kasza bulgur mega szybko się gotuje. Do tego płatki owsiane, nasiona chia, jogurt, skyr oczywiście, bo ma dużo białka, pomidory w puszce, mięso, które już Wam nieraz tutaj, <laughs> może nie tyle, że polecałam, tylko pokazywałam, że używam, bo oczywiście wygoda, że już jest zmielone, do tego ma mało tłuszczu, też z Lidla. Potrzebujemy również lunchboxów, które włożymy nasze cudowne posiłki. Lunchboxy są ekologiczne i są z mojego sklepu. A tutaj właśnie zauważyłam, że chyba Monty rozwaliła nam widelec, bo ostatnio się nim bawiła. W każdym razie sztućce są gratis. Dobra, lecimy z tym, Boże, jakoś czuję się taka trochę zestresowana i podekscytowana, bo też dawno nie nagrywałam. No i mam presję czasu, dwadzieścia minut, aż chyba ustawię stoper. Zaczynamy od tego, że warzywa dokładnie myjemy i ja już to zrobiłam. A, zegar przecież jeszcze obiecałam. Jezu, jeszcze gadane, to nie będzie fair. Dobra. Zaczynamy od tego, że właśnie warzywa myjemy i kroimy na małe kawałki. Ja też daję tutaj świeżą natkę pietruszki i dam ją do środka naszych klopsów, czy tam kotletów po prostu. Paprykę też, to nie muszą być tutaj aż takie małe kawałki, po prostu żeby były warzywa w posiłku. Ja uwielbiam też tą paprykę właśnie, to jest papryka słodka chyba. Ona jest taka podłużna, ta mi lepiej smakuje niż taka właśnie, no. To też... O nie! <laughs> Czemu jak nagrywam film, to takie rzeczy? To do kosza, moi drodzy. Czegoś takiego nie jemy, także jedna papryka mniej po prostu. Pomidorki, ale wy śmiało dajecie dużo warzyw.
To do kosza klopsy. I w ogóle to, co jest świetne w tych klopsach, to to, że ja sama je wymyśliłam, wiadomo, ale też to, że do środka nie potrzebujecie żadnego jajka, żadnej mąki. Dajecie po prostu dużo przypraw, cynamon do mięsa. Jak komuś mówię, że daję cynamon do mięsa, to zawsze takie e, fuj, co to ma być? A później jak smakuje, to takie mmm, Marta, no, to jest to. Także cynamon do mięsa na jesień idealnie. Jeszcze lubię ostatnio rozmaryn. Ogólnie swoje ulubione przyprawy dajecie tutaj. Dajemy jeszcze sól, pieprz. Pieprz w młynku w ogóle jest dużo lepszy dla mnie niż taki pieprz yy, od razu zmielony, co można kupić. Tu jeszcze można dać sól, tutaj też można dać ogólnie paprykę słodką, cynamon. Dajemy pomidory z puszki. To moja ulubiona firma. Kupicie to w Lidlu, chociaż w Biedronce chyba też, tak? Już można włączyć, żeby się gotowało na małym ogniu, co jest, nienawidzę się bawić w mięsie po prostu, ale no lubię jeść. Bo... I teraz z tego formujemy takie kotleciki i też można do środka dać startą marchewkę albo startą cukinię, żeby było jeszcze więcej warzyw. Ale zobaczcie, jakie fajne powstają, nic się nie rozpada. Ja ogólnie czasem mam taką rozkminę, czy ja nie nagrywam za prostych przepisów, bo to wszystko tak prosto i łatwo się robi, ale z drugiej strony myślę, że chyba dlatego też lubicie mnie oglądać. To musi się tak gotować, najlepiej pod przykryciem i po prostu za pięć minut odwrócę kotlety na drugą stronę. Ja nie mam przykrywki, więc daję po prostu deskę. Ogólnie jak mówię kotlety, to tak wyobrażam sobie jakieś takie babci kotlety albo mojej mamy. W środku jest jajko, pełno tłuszczu, w ogóle smażone na dużej ilości tłuszczu, jeszcze panierka, więc ciężko mi to nazwać kotletami, ale naprawdę to jest pyszne.
Pulpety.
Pulpety. No w sumie może pulpety, klopsy, coś takiego.
Mm.
Teraz garnek bierzemy. I oczywiście wszystko dokładnie Wam podam w opisie filmu. Ile gramów czego daję kaszę. Można, jeżeli chcecie jeszcze zaoszczędzić czas, to możecie dać podwójną porcję kaszy, ale ja sobie wymieszam to z makaronem, żeby były dwa trochę takie inne posiłki. W aplikacji też macie dokładnie podane, jak to wszystko odważyć, odmierzyć. Lecimy z posiłkiem z preclem. Właściwie będzie potrzebny nam lunchbox. Ten posiłek to taki idealny posiłek, jeżeli jest, jesteście w pracy albo na uczelni i musicie iść do sklepu i po prostu coś tam na szybko złapać. Ja Wam polecam zamiast hot doga na przykład w Żabce. Raz na jakiś czas taki precel z dodatkiem cukru nie zaszkodzi i też nie ma co patrzeć na jeden produkt, tylko po prostu na cały posiłek, bo zobaczcie, tutaj będzie też białko, będą owocki, czyli witaminki. Też możecie na przykład dać skyra waniliowego albo zwykłego tutaj. A taki precel to smakuje jak taki paluszek. Serio, moje odkrycie, nie? A, no dobra, no to mamy zrobione. Jeden posiłek.
Dwa słodkie i dwa wytrawne. Kolejny posiłek to owsianka z nasionami chia. Dajecie płatki błyskawiczne, bo można je zalać od razu wodą, nie trzeba gotować. A dzisiaj nam zależy na czasie. Wodę zagotowałam, około osiemdziesiąt stopni. To będzie taka troszkę nocna owsianka. I teraz czekamy, aż to wsiąknie woda. siedem minut, a już mamy dosyć sporo zrobione. I teraz moje odkrycie też na nasiona chia. W tym roku trochę rozwinęłam się kulinarnie <laughs> przez ten rok, co nie nagrywałam na YouTube. I tak, tutaj dajecie do szklanki nasiona chia. Tutaj dajecie troszkę wody. Nie musicie dawać mleka. Ja zawsze myślałam, że do nasion chia trzeba dawać mleko. Mieszacie to chwilę. Taka woda siedemdziesiąt stopni i dajecie skyra. Z tego powstanie taki pudding. To ma taką fajną konsystencję dla mnie. Mieszamy. Taki jogurtowy kisiel. Nasiona chia bardzo zdrowe, także warto to dodawać do swojej diety. Jak już płatki wsiąknęły wodę, to dajecie właśnie jogurt z nasionami na górę. Ja daję owoce leśne. Monty, chodź tutaj. Lubisz borówkę, tak? No Monty to w ogóle uwielbia borówki, nie? Dam jeszcze tutaj banana trochę. Ten szklany pojemnik oczywiście też jest z mojego sklepu Foodies. Zamykacie. Macie do tego też łyżeczkę gratis, od razu mówię, łyżeczka i widelczyk jest. I to w ogóle jest taka świetna nocna owsianka. To możecie na przykład sobie rano zjeść przed uczelnią, przed pracą. Ja wiem, jak to jest rano, nie ma się na nic czasu, jeszcze trzeba się ogarnąć. Albo czasem wyjść z psem na spacer i takie rzeczy, no różne są sytuacje. Także wiem, jak to jest rano nie mieć czasu. Pulpety, zobaczcie, jak to wygląda. Można już od-, odwrócić na drugą stronę, żeby się to dobrze nam ugotowało. Kasza kuskus świetna jest pod tym względem, że ona się gotuje naprawdę bardzo szybko w porównaniu do kaszy jaglanej czy tam kaszy gryczanej. Teraz po prostu tą wodę odsączę, odcedzę. Ta kasza też wsiąka bardzo dużo wody, także ona jest taka objętościowa. Monty, czy ja mam psa, czy jakiegoś prosiaka tutaj? Co to za dźwięki? Chodź tutaj. Ja jednocześnie jeszcze sprzątam, także zobaczcie, ile tutaj się dzieje na tym filmie. Ten makaron biorę z gymbeam. W ogóle wszystkie właśnie takie produkty jak płatki owsiane, makaron, kasza, kuskus, nasiona chia, orzechy, to wszystko z gymbeam i z moim kodem macie zniżkę, kod Marsia pięć. Ja biorę właśnie też ten makaron, dlatego, bo po pierwsze smakuje jak, dla mnie przynajmniej, jak takie masło orzechowe. Po drugie on się gotuje też w pięć minut, także chyba z trzy razy albo może i cztery razy szybciej niż zwykły makaron. Makaron się gotuje.
Bardzo szczelne lunchboxy są. A do drugiego makaron, ale to czekam, aż się ugotuje. Pokroję sałatę, żeby trochę było czegoś zielonego. Ogólnie te lunchboxy też można wstawiać do mikrofali. Jeżeli bierzecie taki posiłek właśnie do pracy, też możecie sobie podgrzać. Ja ogólnie, pomimo że pracuję w domu i nie chodzę do szkoły już, to też często sobie robię lunchboxy w tych posiłkach, bo to jest mega zaoszczędzenie czasu. Zrobienie podwójnego obiadu to jest naprawdę wygryw życiowy. Nie trzeba dwa razy sprzątać. Ten makaron też dzięki temu, że jest z soczewicy, to ma więcej białka. O! I też trochę za duże pulpety tutaj ulepiłam. Później sobie na pół je wzięłam. Wtedy też się szybciej gotują. Zobaczcie, jakie fajne warzywka. Monty! Spokój się! Piesku! Chodź tutaj. Ja wiem, że ty potrzebujesz tutaj uwagi. Proszę bardzo. Pokaż, jak ty pięknie skaczesz. Nie no, te pulpety. To jest jedno z moich ulubionych posiłków. I ten sosik. Pamiętajcie, żeby jeszcze przyprawić ten sosik. Mamy osiemnaście minut. Ja. Wow! Ja. Wow! Jezus! Ty masz trzy miesiące. osiemnaście minut i serio, gdyby nie te gadanie i to wszystko, zaraz mi dziurę zrobisz w spodniach. To ja myślę, że naprawdę może i w piętnaście minut bym się wyrobiła. No wiadomo, jeszcze tam posprzątanie, to wszystko zajmie trochę więcej czasu, ale myślę, że takie dwadzieścia minut, trzydzieści minut i cztery posiłki, choć tutaj zrobione, nie? Jak oceniasz <laughs> robotę matki? Też byś chciała, ja wiem. Ja wiem, ale zobacz tutaj cztery różne posiłki. Dwa słodkie, dwa wytrawne, pulpety, klopsy, tam kotlety, musicie na serio spróbować. Mm. Ogólnie lunchboxy są właśnie, jak mówiłam, z mojego sklepu w dwóch rozmiarach. I tak teraz sobie pomyślałam, że jak będę wrzucać ten film, to już chyba się Black Friday zaczyna, a my jeszcze nic tutaj nie uzgodniliśmy, jaka promka tutaj. Ale na moją aplikację, na naszą aplikację i na nasze lunchboxy będzie mega duża promka. I to taka promka największa w tym roku, że większej nie było i nie będzie. Mam nadzieję, że tym filmem udowodniłam Wam, że naprawdę w mega krótkim czasie można jeść zdrowe, kolorowe i przepyszne posiłki. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej takich przepisów, to zaobserwujcie mnie po więcej, dajcie komentarz, dajcie łapkę do góry. Ja tak bardzo chcę wrócić do regularnych filmów, ale właśnie taki Wasz pozytywny odbiór napędza mnie jeszcze bardziej. Jeżeli chcecie jeść i mieć efekty, tak jeść i mieć efekty, <laughs> to też zapraszam Was po moją aplikację. Jak mówiłam, największa promocja w roku już się zaczyna i do zobaczenia w kolejnych filmach. <laughs> Pa! No chodź tu pożegnać się, Kazimierzu Wielki, Żarłoku Pospolity. Tak, to ty jesteś. <laughs> Mua. <laughs>